Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj prostownik samochodowy i ten prostownik no, jest uszkodzony, nie ładuje. Nic tutaj wspólnego z Wi-Fi nie będzie, chociaż ja u siebie prostownik mam z pomiarem napięcia i z włącznikiem, który jest zasuplowany i który można zdalnie włączyć i wyłączyć ładowanie akumulatora. No jest taki po prostu okres, zimowy okres dla akumulatora nie jest najlepszy. Cały czas ogrzewanie światła to jest normalna sprawa, wycieraczki, no cały czas ten akumulator musi być w dobrej kondycji i na krótkich dystansach musi być doładowany, a jak ktoś zostawi na światłach i jakby wyzeruje ten akumulator, no to nieodzowny jest prostownik. Nie zawsze wszędzie nadaje się to Wi-Fi, bo jak na przykład to Wi-Fi w prostowniku, bo jak ja bym komuś pożyczył swój prostownik, no to oczywiście musiałby wpisać moje Wi-Fi i uruchomić ten prostownik przez telefon, ale można też zrobić na zasadzie ręcznego sterowania i z telefonu. To też nie ma problemu, no ale nie każdy chce taki sterownik, by był w środku w prostownikach. Dużo jest kanałów o naprawie prostowników. Fabi, którego pozdrawiam, też ostatnio naprawiał taki prostownik. Rzeźbiarz, a kanał o akumulatorach doskonale znacie, Mister Akumulator. Dosyć dużo ciekawych rzeczy na temat akumulatorów, ale rozgadałem się, a tu prostownik czeka. Tak jak przypuszczałem, już ktoś tutaj w środku był, zaglądał. Bardzo prosta konstrukcja. Amperomierz, mostek prostowniczy, transformator. Widać, że mostek był już wymieniany, dlatego że normalnie powinny być wsówki. Tu do niego są przylutowane przewody. No i też prawdopodobnie nie jest oryginalny ten włącznik. Izolacja na tych przewodach to pokazuje. No i ta obudowa, dziura na obudowie sugeruje, że tu coś było przerabiane. No w każdym razie transformator powinien dostać napięcie. Sprawdzę go takim oto wskaźnikiem.
Bezdotykowo, tak jest najprościej i najbezpieczniej. Dobra. Podpinam zasilanie. Tutaj widzę, już jest zasilanie. Tu też. Dobra. I teraz co robię? Jak wtyczkę tak wkładałem do gniazda, teraz ją obracam w drugą stronę. Dlaczego? Dlatego, że na jednym bolcu jest faza, a na drugim bolcu jest 0. Obracam i teraz sprawdzam ponownie. Tu jest na całym przewodzie. O, zobaczcie. Czego to dowodzi? Ten kabel, ta linka w zasadzie jest uszkodzona. W ogóle do transformatora nie dochodzi napięcie sieci. I prawdopodobnie ten mostek też jest do wymiany, bo widzę te przewody tutaj są dosyć mocno zgrzane, w szczególności ten do amperomierza. A z amperomierza już są tylko żabki do akumulatora. Także w zasadzie szybka naprawa. Wymieniam tylko ten przewód i sprawdzę mostek prostowniczy. No ale wygląda na to, że to na tej izolacji tutaj. Nie dochodzi w każdym razie napięcie do transformatora. Też można to sprawdzić może bez jakichś przyrządów, mierników. Sprawdzić w ten sposób, że transformator, nawet jeśli jest dobrze skręcony, dobrze rdzeń złożony, on wydaje taki charakterystyczny dźwięk. I to uzwojenie na tym transformatorze, dźwięk jest o częstotliwości 50 Hz. No dlaczego 50 Hz? No bo 50 Hz mamy w sieci. Za chwilkę pierwsze uruchomienie po naprawie, ale Wam chcę pokazać, co jeszcze było w środku. Taki oto bezpiecznik.
Może go niezbyt dobrze widać. Tak wygląda. Opis 2 ampery, 230 V. Oczywiście wszystkie te luty poprawiłem. To nawet nie luty, tylko to było wszystko tak skręcone. Tak samo przy prostowniku. Niektóre przewody wymienione. Także no mały prostownik, ale trochę zajmuje czasu. No i transformator od razu sprawdzałem, napięcie z niego wychodzi. Mostek prostowniczy jest sprawny. Tu jedynie co może być teraz uszkodzone, to ten amperomierz, ale podejrzewam, że pracuje, no bo wszystko naraz się nie psuje. No tak, tu jest ok. Żarówka świeci, amperomierz reaguje, tak? Żarówka 35 W, 12 V, taka zwykła halogenowa. Dobra, to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.